Witam serdecznie tego poranka. Dziękuję za przybycie. I na początku prośmy Boga, by nasze myśli, pragnienia i zamiary były skierowane ku większej chwale Bożej. Dzisiaj chciałbym mówić o obrazie Boga i obrazie człowieka. Kim ludzie uważają, że jestem? Pyta swoich uczniów Jezus. W jednym z odcinków polskiego serialu Rancho, nie wiem, pierwszy raz tego tutaj oglądam, jest tam takich kilku ludzi siedzących na ławeczce przy sklepie i mają takie różne dialogi. Prowadzą ze sobie krótkie dialogi, no i też popijają tam piwo czy, czy, czy wino. I jeden z nich mówi, wiecie co? Ksiądz mówił na kazaniu o tym, że, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Jego. A drugi mówi, czekaj, czekaj, a to Pan Bóg jest do nas podobny? A trzeci mówi, o, broń nas, Panie Boże. Kim jesteś, Boże? Jaki obraz mamy tego Boga? Dużo zależy od dzieciństwa, jak żeśmy się wychowywali, od środowiska, w jakim byliśmy. Teraz też te środki przekazu, filozofię, ideologię coraz bardziej deformują ten obraz Boga. Czasem może pamiętamy z dzieciństwa Boga, który jest starcem, który nie dosłyszy, który jest taki gderający. Niedawno obchodziliśmy święto Józefa i ciekawe, że ten Józef jest nam często, przez, przynajmniej ja tak to pamiętam, przedstawiany jako taki starzec. Figurki też pana Józefa, świętego Józefa to są taki, takiego starca. A ciekawe, że Maria to zawsze młoda jest, nawet czasem często za młoda, przedstawiana w tych obrazach i figurkach. A przecież wiemy, że Jezus i Józef musiał iść do Egiptu z Maryją. Potem wracał z nowonarodzonym Jezusem. To nie mógł być człowiek stary. Czyli mamy takie jakieś stereotypy Józefa, obraz jego jako starca.
Ci, co używają komputerów albo swoich smartfonów, wiedzą, że co chwila nam się mówi, o, trzeba zrobić update do komputera, trzeba zrobić update do smartfona, żeby lepiej działał. <clears throat> Te programy muszą być odnawiane, żeby były lepsze, żeby tam te bugs były z nich wy, wy, wyrugowane. I nasz obraz Boża, Boga też musi być, musi być zrobiony update. Gdy wzrastamy, ten Bóg nie może być tym starcem, który nie dosłyszy i gdera. To jest Bóg, który jest, chodzi z nami. Mamy jakąś ulotną pamięć i krótką pamięć i ten zapominamy o tym naszym Stwórcy. Kiedyś z każdego roku robimy rekolekcje dla naszych um, dziennikarzy w radiu, pracujących ludzi w radio. I kiedyś um, um, przy końcu każdego dnia rekolekcji było wystawienie Najświętszego Sakramentu. I wśród tych naszych tych dziennikarzy są katolicy, ale są też protestanci. I było właśnie wystawienie tego Najświętszego Sakramentu i jedna z dziewczyn, Pamela, która nie jest katoliczką, jak chciałem już schować Najświętszy Sakrament po tym pół godzinie adoracji, ona mówi, nie, nie, ojcze, zostaw. Myślę, protestantka, ale chce, chce przy tym Najświętszym Sakramencie trwać. No to zostawiłem jeszcze, tak sobie myślę, a to jeszcze za pół godziny się pomodlimy tam. No już idę do tego. On mówi, nie, ojcze, zostaw, zostaw. Wróciliśmy z tych, z tych rekolekcji i ona mówi, ojcze, musimy w kościele mieć codziennie wystawienie Najświętszego Sakramentu. No ciekawe, że właśnie uderzyło ją coś, co w ich tradycji zupełnie nie ma. Ona była przyklejona do tego Najświętszego Sakramentu, jak pamiętam. Nie mo- I, i tak jak mówiła, ona nie wiedziała, co się, co się stało. Bóg po prostu zaczął objawiać się jej w zupełnie inny sposób, patrząc na ten, e, modląc się przed tym Najświętszym Sakramentem. Kim więc jest Bóg? Z Biblii wiemy, że jest to Stwórca, Stwórca wszystkiego stworzenia i nasz Pan. Wiemy też, że Ojc, jest On ojcem narodu wybranego. On im towarzyszył w różnych e, sytuacjach wiele razy. No i oczywiście wiemy, że Bóg to jest ten, który zszedł do nas, stał się jednym z nas, Jezus Chrystus, który też umarł za nas, abyśmy mogli żyć.
W naszej parafii mamy taką panią, e, e, niesamowicie prostą kobietą. I <clears throat> e, po stracie męża była tylko ze swoim synem, mieli chyba tam pięcioro dzieci. No ale to ten, ten właśnie syn zawsze się taki podobno rodzi, ta czarna owca w rodzinie. I ten syn, mimo że skończył szkołę średnią i nawet gdzieś tam dostał pracę, ale się tam z jakimiś ludźmi <clears throat> złączył, no i zaczął kraść. No najlepszej, naj, ten to, to kradł różne rzeczy. No i gdy go tam wsadzono do więzienia, do tej, na tej policji w Monze, to ona zawsze tam szła. No i jakoś tam wypukowy, błagała, wykupywała go. No i znowu przychodził, no i znowu kradł. No i pamiętam, zawsze tak przychodziła i, i żeśmy tak siedzieli, co ty z tym zrobić. No i w końcu pewnego dnia było, było to bardzo poważna kradzież, chyba mieli jakieś pistolety nawet gdzieś czy coś. I do, do, włożyli go do więzienia na długi czas. I ona co robi? Bierze tą jakimś tam liftem się jedzie do tego Monze i prosi tych policjantów, żeby wypuścił. Tam na jakieś, nie wiem, jakieś pieniądze zebrała, sprzedała jakąś kozę i coś. No ale oni nic, mówią, że nie, nie można. I ona, to mi opowiadał któryś człowiek, to widział. Ona wtedy pada na kolana przed tymi policjantami, płacze i mówi: słuchajcie, wypuśćcie je, a włóżcie mnie do tego więzienia. Ja za niego będę siedziała. Bóg nas walczy. Wyciąga nas z więzienia naszego grzechu. Szukając obrazu Boga, patrzmy więc na tego Jezusa na krzyżu, bo On, On nas tak umiłował. On poszedł do tego więzienia, tak jak ta kobieta chciał. On poszedł, ona chciała, nie zezwolili jej. Ona chciała pójść za swojego syna do więzienia. Ale też musimy się zastanowić nad obrazem człowieka. Kim my jesteśmy? Czy jesteśmy tymi, co robimy, to, co mamy? Czy jesteśmy tymi, którzy, o których ludzie mówią, jak ludzie o nas mówią? W Księdze Rodzaju mamy taki wspaniały obraz tworzenia, stworzenia człowieka. Bóg lepi człowieka z ziemi, z prochu ziemi i daje mu tchnienie życia.
Jak artysta miał, miał wizję tego człowieka, więc myśli, nie może spać, tak sobie możemy wyobrażać, jak ja to go ulepię, jak ja to go stworzę. I potem tchnie w niego życie. Trójca Święta chciała się dzielić życiem z nami i stworzyła człowieka. Bóg w sposób szczególny pragnął, chciał i stworzył i miłuje nas ludzi. Nie jesteśmy jakimiś kopiami, jesteśmy jedynymi, najwspanialszymi. Stworzył nas na swoje podobieństwo. Jak wiemy, oryginał jest zawsze najcenniejszy. Można namalować wiele obrazów, teraz można nawet kopiować to na drukarkach, ale oryginał jest najcenniejszy. I my jesteśmy, każdy z nas jest tym najwspanialszym oryginałem, jedynym na świecie. Nie ma drugiego takiego. Ponoć gdy Michał Anioł ukończył rzeźbę Mojżesza, która jest uważana na jedną z najwspanialszych rzeźb, jakie mamy, oddalił się od tej rzeźby, wziął taki młot i pobiegł do tego, do tego, do tej statuy, do tej rzeźby Mojżesza, uderzył go, go w kolano i mówi: przemów. Wspaniała, doskonała rzeźba, ale nie ma w niej życia. Bóg tchnął w nas życie. I żyjemy dzięki tchnieniu Bożemu. Czy wiemy, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie. My żyjemy dzięki Jego tchnieniu. Dzięki, żyjemy dzięki Bogu. Święty Augustyn powiedział: stworzyłeś nas dla siebie, Boże, i nie spoczniemy, aż dojdziemy do Ciebie. Drzewo cytrynowe potrzebuje ciepłego klimatu. Borsuk nory w lesie. A my potrzebujemy Boga. On jest odpowiedzią na nasze pytania i poszukiwania, na nasze frustracje. On jest tym kluczem, to jest password, o którym mówiłem wczoraj. Jezus Chrystus. No i niestety ta miłość wielka, ten Stworzyciel jest odpychany. Jesteśmy niepotrzebni. Um, jest taka historia o tym królu, który kochał swoją żonę królową i chciał na jej urodziny coś wspaniałego kupić, więc poszukiwał takiego pierścionka, jedynego, który można znaleźć na świecie. Długo mu to zajęło i w końcu znalazł pierścień z jakimś brylantem, którego, który był jedyny, i na dzień <clears throat> urodzin ofiarował ten, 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 ten ten ring dla niej. I ona zachwycona tym wspaniale zakłada na ten palec i zafascynowana odchodzi. Zapomina o dawcy. No i król się zasmucił, bo nie zauważyła jego, zauważyła tylko ten wspaniały pierścień. Święty Franciszek, też jest historia o nim, że w czasie kąpieli nagle wybiega na ulicę Asyżu i woła: miłość nie jest kochana. Miłość nie jest kochana. Podobno prze, przebiegł tak całe miasto. No ludzie oczywiście myślą, no zwariował, zgłupiał. Miłość nie jest kochana. Tak wiele opowiada się o człowieku w książkach, w filmach. Człowiek potrafi osiągnąć szczyty człowieczeństwa, ale i też najgorsze jego doliny. Człowiek buduje, ale i dewastuje. Opowie- opowiedziała mi historię swojego przyjścia z Konga do Zambii dziewczyna, Nicolette. Była um, accountant, to, wyszkoliła się jako, jako właśnie taka buchalterka w Kongo i wyszła za mąż, młoda dziewczyna. No i przyszli żołnierze do ich, do jego, do jego, ich małego miasteczka i po prostu wystrzelali wszystkich. Rodziców jej wystrzelali, jego, jej męża. Ona jakoś się utrzymała. Nie wiedziała, co się stało siostry, bo siostry nie, znalaz, nie, nie znalazła w tym miejscu, gdzie wszyscy byli zastrzeleni. I postanowiła, że musi iść, bo słyszała, że jak dojdzie do Zambii, to jest kraj, który, którym jest pokój, i wtedy spróbuje poszukać tej swojej siostry przez Czerwony Krzyż. No i żeby przejść do Zambii, to jest, to jest prawie dwa, dwa, prawie dwa tysiące do trzech tysięcy kilometrów, żeby przejść. Więc <clears throat> te wszystkie pieniądze, co miała, i są dwie rzeki, które trzeba też przejść. Te wszystkie to pieniądze, co miała, zawinęła tam w jakiś zwijaczek i, i poszła do tych przemytników, którzy prze, przewożyli ludzie przez tą rzekę. No i w nocy wsiada do tej łodzi, no i na, w środku, w środku rzeki wyrzucili ją z łodzi. Wzięli pieniądze, wyrzucili ją z łodzi. Nie umiała pływać, na szczęście jakoś dziwnie, zupełnie wyląduje na tym dobrym brzegu, gdzie chciała dojść, bez niczego.
Zaczyna zbierać gałęzie, sprzedawać je, nosić wodę, żeby zarobić, bo trzeba przejść następną rzekę. Zajęło jej to ponad trzy miesiące, żeby uzbierać te pieniądze tylko na to, żeby zapłacić znów tym przemytnikom za przewiezienie jej łodzią. Wsiada do tej łodzi, identyczna sytuacja. Wyrzucają ją do wody. Znów z jakimś niesamowitą e, błogosławieństwem ląduje na dobrej, na dobrej stronie rzeki. Znów musi nosić gałęzie. Oczywiście została wielokrotnie w tym czasie zgwałcona przez żołnierzy. Musi nosić gałęzie, wnosić wodę i w końcu dociera do, do Zambii. Jest taki Refugee Center przez jezuitów prowadzonych naszych w Zambii i tam ją spotkałem. Wtedy przywieźliśmy ją do Chikuni, żeby trochę odsapnęła. I znaleźliśmy jej siostrę przez Czerwony Krzyż. I też zaczęła pracować, żeby mieć pieniądze, żeby ta jej siostra przy, przyjechała do Zambii. To są heroizmy. To są niesamowite heroizmy, na które człowiek potrafi się wznieść. W naszej szkole radiowej <clears throat> mamy różne dzieciaki, które się uczą od klasy pierwszej do siódmej i U S A I D pomógł nam zrobić ten program dla, dla szkoły. No i oczywiście przyjechały, przyjechała delegacja, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa. Pojechaliśmy do takiej wioski, gdzie właśnie ta szkoła była. No jedna z tych Amerykanek patrzy na to dziecko, które, mała dziewczynka, która nosi swojego braciszka w citengę tak zwanej na plecach. No i tak podchodzi do tego, tej dziewczynki i mówi do niej, o, to musi być ciężko. It must be heavy. A dziewczynka już w tym swoim złamanym angielskim zrozumiała i mówi, nie, on to nie jest ciężki, to jest Luyando. No, it's not heavy. It's my brother Luyando. Dla niej to nie było ciężkie nosić braciszka. To był jej braciszek, który nazywał się Luyando, co znaczy ukochany, umiłowany. Brandstätter mówi, jesteś osią Boga, duszo człowieka. Najpiękniejszy z pyłków, pyle człowieczy. Ja spędziłem w Irlandii trzy lata studiując teologię i było to dla mnie niesamowitym, niesamowicie smutnym wydarzeniem, kiedy Irlandia zalegalizowała aborcję.
Niesamowite. Tysiące ludzi wyszło na ulicę, tysiące młodych Irlandczyków wyszło na ulicę Dublina, aby świętować to, że teraz mogą legalnie zabijać dzieci. Dołączyli się do europejskich stolic, wspaniałych państw, które już tą, to miało zalegalizowane. Popatrzmy, naród tak wielkich, tak wielu świętych wyszło z, z Irlandii, ewangelizatorów. I nagle stają się jak inne kraje, skoncentrowani na przyjemnościach, materialnych zdobyczach i sukcesie. Bóg jak gdyby ustanowił, można by to tak nazwać, ograniczenia dla nas, aby pomóc ludzkości żyć razem i żyć dobrze. I pomóż nam w szukaniu dobra. No i dlatego mamy te prawa naturalne zapisane w ludzkich sercach. Mamy rodzinę. Bóg ustanowił, dał nam rodzinę, jedność i prawo do decyzji rodziców. Też mamy państwo, które powinno dbać i ochraniać ludzi, w którym żyją. No i oczywiście mamy Kościół, który Jezus nam zostawił, który jest światłem i solą ziemi, głoszącym Chrystusa. Ale zauważmy, te ograniczenia teraz są atakowane i usuwane z życia nie tylko publicznego, ale i szkół, rodzin. Pozwala się siłom ciemności rozszerzać tak szybko. My jako chrześcijanie musimy kształtować obraz Boga i człowieka, jaki miał zamiar Bóg, i stanąć w obronie i oprzeć się tym zakusom tego świata, diabłu. Nie możemy nigdy dać za wygraną. Nadzieja to chrześcijańska cnota, podstawa. Jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi. Nigdy nas nie opuści, będzie zawsze nas walczył. Więc nie bójmy się, nigdy nie przegramy z Bogiem. Jesteśmy pięknymi, ale z tego, ale tylko z Bogiem. Amen. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.